Ksiaze Harry i Meghan Markle szykuje kolejne powinni się mieć na baczności. Ksiaze Harry i Meghan Markle po niedawnych aferach związanych z premiera filmu dokumentalnego Harry i Meghan oraz publikacja kontrowersyjnej książki biograficznej Spare bynajmniej nie maja dosc. Zbuntowany syn króla Karola trzeciego czeka na przeprosiny ze strony rodziny królewskiej i już powoli przymierza się do kolejnych projektów. Sussexowie mają świadomość posiadania wielkiego potencjału zarobkowego i zamierzają go dobrze spożytkować. W zmaksymalizowaniu dochodów ze sprzedaży własnych pozycji doświadczeń ma im pomóc nowy pracownik. Ksiaze Harry i Meghan Markle dysponuje nieprawdopodobna fortuna, ale wcale nie zamierzają spoczywać na laurach. Sussexowie nieustannie szukają nowych sposobów na dalsze powiększanie swojego majątku. Wiedza jednak, że sami nie dadzą sobie rady. W realizacji wielkiego planu pomoże im hollywoodzki specjalista i inwestor, Adam Lilling. Jak donosi portal Page Six, do spotkania pomiędzy ksiazatami Sussex oraz ich nowych pracownikiem miało dojść w zeszłym tygodniu podczas ceremonii odnowienia przysięgi malzanskiej Ellen DeGeneres i jej żony, Portii de Rossi w Los Angeles. Ostatnimi czasy ksiaze Harry i Meghan Markle mocno przemodelowali swój biznes, co może świadczyć o tym, że nie do końca są zadowoleni z tego, co mają do zaoferowania ich pracownicy. Niedawno było głośno o zwolnieniach w Archewell. Posadę straciła między innymi osoba odpowiedzialna za ich film dokumentalny. Teraz kolei. Sussexowie postanowili nieco powiększyć swój zespół. Wesprze go pięćdziesięciotrzyletni Adam Lilling. Znany jako założyciel Pentagon C D S, przedsiębiorstwa internetowego i muzycznego, które w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zostało przejęte przez Virgin. Pięć lat później Lilling założył Biggerboard, czyli internetowa wyszukiwarkę sluzaca do odnajdywania muzyki i filmów. W dwa tysiące dwunastym roku Forbes wymienił go jako jednego z dwunastu przedsiębiorców, którzy na zawsze zmienia Los Angeles. Ta sama publikacja chwaliła Lillinga jako seryjnego przedsiębiorcę, który dostarcza świetnego wglądu w przemysł rozrywkowy i muzyczny. W grudniu Lilling i jego partnerka biznesowa Amanda Groves zostali uznani przez The Hollywood Reporter za jednych z najlepszych przedsiębiorców dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co ciekawe, w przeszłości Lilling podejmował już pewne współpracę biznesowe z ksiazatami Sussex.
Firma Plus Capital jest partnerem BetterHelp, organizacji non-profit, której ksiaze Harry jest dyrektorem D S wpływu. Mało tego, w niedawnym wywiadzie Lilling powiedział, że jego ulubionym podcastem z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku był Archetypes Meghan Markle. W miniony czwartek Netflix publicznie poinformował o swoich zarobkach za czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wyniki są bardzo obiecujące, ponieważ korporacja osiągnęła wzrost o siedem przecinek siedem miliona subskrybentów w okresie od października do grudnia. A to oznacza, że premiera filmu Harry i Meghan miała związek ze zwiększeniem zainteresowania oferta giganta w branży rozrywkowej. Równocześnie wybuchowe wspomnienia księcia Harry'ego z okresu, gdy należeli jeszcze do brytyjskiej rodziny królewskiej, stały się najszybciej sprzedająca się książka oparta na faktach od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Autobiografia księcia Sussex sprzedała się w Wielkiej Brytanii w liczbie siedemset pięćdziesiąt tysięcy egzemplarzy we wszystkich formatach, drukowanych, audio i e-bookach. Według wydawcy Transworld, brytyjskiego oddziału Penguin Random House. Jest to najlepiej sprzedający się pamiętnik w historii, biorąc pod uwagę wyniki z pierwszego tygodnia od momentu publikacji. Ksiaze Harry i Meghan Markle od momentu tak zwanego Mexitu mogli zarobić ponad sto milionów funtów. Para podjęła kroki w kierunku zbudowania tego, co zdaniem ekspertów może stać się biznesowym imperium w U S A o wartości jeden miliarda dolarów. Z kolei, za wspomnienia zawarte w Spare, ksiaze Harry zgarnął co najmniej szesnaście milionów funtów. Oprócz tego, Sussexowie podpisali opiewające na miliony umowy z gigantami w świecie rozrywki. Ze Spotify leczy ich kontrakt wart dwadzieścia pięć milionów funtów, a z Netflixem umowa na sumę osiemdziesiąt jeden milionów funtów.